Dobra, zróbmy trochę commentary. Na tym portalu niebieskim. Anonimowy uczestnik, grupa taka, taka nazwa widać, że no, chcieliby pracować z domu. Z domu? No nie, zdalnie. Programista Java Script, pięcioletni exp. No i teraz tak. Taka osoba mogła pójść w tyle ekosystemu wiedzowo, że to jest... No, ale jakieś repo z kodem, zapytałem. I tym, jakie tworzysz pull requesty. No i co my tutaj mamy? Bo tutaj się robi bardzo zabawnie. Zabawnie? Nie wiem, czy zabawnie. Dobrze. Ja to sobie zarchiwizuję, więc odświeżę to jeszcze. No i teraz, co my tutaj mamy? Moje repo powstawało w czasach, kiedy stawiałem swoje pierwsze kroki z Javą i Springiem. Przyznaję bez bicia, jestem ze Springiem? Spring Bootem? I przyznaję bez bicia, jest tam sporo rzeczy do poprawy i do posprzątania. No i raczej nie są to projekty spektakularne. Oczywiście, jeśli nie chcesz podejść do wiadomości prywatnej, natomiast pull requesty owszem. Tworzyłem na co dzień w realnych, poważnych projektach, gdzie obowiązywało code review, ale w prywatnym kodzie, gdzie byłbym jedynym kontrybutorem? Po co? No właśnie, odpowiadam. Po co? Po to, żeby pokazać dyscyplinę, po to, żeby pokazać, jak się ma zorganizowany proces wytwórczy oprogramowania, po to, żeby każda osoba mogła zobaczyć już przed przyjęciem do zespołu, czy do firmy, czy do projektu, czy inwe- no, inwestor to może nie, ale żeby techniczna osoba, która robi mm, techniczny backscreening osób do projektu, żeby mogła zobaczyć, jakie masz przyzwyczajenia i czego, jakie, ta, jakie ten kandydat ma przyzwyczajenia. Nie chcę tutaj doprecyzować do ciebie, do, do tego tutaj autora. Jakie masz przyzwyczajenia i jakie możesz powodować problemy, bo powodować problemy na pewno będziesz. Dlaczego? No bo szukasz pracy. Zatrudnienie osoby to inwestycja. I tak jak, no oczywiście, i tutaj możemy, może, może, możesz przepychać się w internecie, że o, ja tylko, ja szukam pracy, co wy ode mnie chcecie. No to ale jak szukasz pracy, to zofertuj się, zofertuj swoje umiejętności.
nie jesteś zwykłym przedsiębiorcą, który ma po prostu ofertę, stronę, to wypisz chociaż rzeczy, które potrafisz. Jakbym, jak się szuka budowlańca, to się nie szuka budowlańca, szukam budowlańca. Szukam budowlańca, co maluje na zielono. Tylko do konkretnych zadań się tego kogoś. Nawet jeżeli ktoś robi w hotelach, to szuka się kogoś, kto będzie czy to prace wykończeniowe, czy <clears throat> meble będzie potrafił skręcać, czy będzie potrafił je yy, przygotowywać do złożenia, yy, jak są jakieś na wymiar robione, bo są nie, niestandardowe wymiary yy, pomieszczeń. Jakby opisuje się, po co jest ta, po co jest ta osoba, a tutaj mamy świętych ludzi, którzy no, ja, no, zażyczyli sobie, że teraz chcą pracować, jeszcze chcą pracować zdalnie. Dlaczego tutaj napisałem, że już wiem wszystko? Bo jeżeli ktoś na pytanie potencjalnego zainteresowanego, ktoś za, z, zainteresował się twoją treścią tutaj, w którą wyprodukowałeś w tym, yy, ktoś zainteresował się, a ty piszesz po co to, to co to mówi mi jako pracodawcy? Że ty będziesz miał takie podejście, to jest, sorry, to jest pierwszy, pierwszy, yy, pierwsze spostrzeżenie. Będziesz miał takie podejście od pierwszego dnia w pracy. A po co to komu? Jestem ciekaw, czy mechanik, jak przychodzi na rozmowę do warsztatu i ma powiedziane, niech pan tutaj pokaże, jak pan wymienia filtr powietrza. No, jak tam klucze trzeba mieć do tego, więc... I ciekawe, czy jak weźmie klucze i je tak zostawi, zostawi je tak gdzieś je rzuci. A później powie, no panie, no ale u nas tak nie zostawiamy. A on powie tak, no tak, prywatnie to ja tak, teraz to jeszcze nie miałem zapłacone, więc prywatnie tak zrobiłem, tak zostawiłem te klucze. Ale jak będę u was pracować, to już będę wszystko zostawiał na miejscu, tak? Ta, w taki sposób się chcemy prezentować jako programiści X-y, żeby nikogo nie, żeby nikogo nie urazić płcią. No nie chcemy się tak prezentować, bo będzie problem z przyjęciem naszej oferty na rynku. W takim sensie, że może nasza, nasza kandydatura może nie zostać przyjęta, albo może zostać przyjęta znacznie wolniej niż sami my chcielibyśmy. Pozdrawiam bardzo serdecznie tutaj w ramach backupu. Sobie poklikam tutaj te. Tu mamy takich.
Proszę bardzo. Ilu jest, ilu jest chętnych, którzy chcieliby, żeby nikt na ręce nie patrzył. Wszyscy, jest, wszyscy są bardzo dobrymi członkami grupy Praca zdalna. Na pewno bardzo dobrze, że nie chcecie, żeby ktokolwiek wam spojrzał na robotę. Dobra. Dziękuję bardzo.